Cichopek i Kurzajewski rozmawiali na wizji o zachowaniach, ZNISZCZA kazdy zwiazek. Widzom nie mieli litości. Walentynkowa rozmowa w studio Pytania na sniadanie wywolala niemale poruszenie widzów. Przypomnijmy, że Katarzyna Cichopek do niedawna byla zona Marcina Hakiela, z którym przezyla 17 lat i doczekala się dwojga dzieci. Wiadomość o ich rozwodzie była dla wszystkich sporym szokiem, bo Cichopkowie uchodzili za jedno z najbardziej zgranych malzenstw w showbiznesie. Tancerz, który dość ciężko przeżywał rozpad rodziny, udzielił wywiadu, w którym zasugerował, że żona go zdradzała. Z kolei Maciej Kurzajewski rozwiódł się z Paulina Smaszcz w 2020 roku po 23 latach małżeństwa. Byli małżonkowie wychowali wspólnie dwoje dzieci. Już od momentu ogłoszenia rozwodu Kasi w kuluarach plotkowano się o jej bardzo bliskiej i zażylej relacji z partnerem ze śniadaniówki. Prezenterzy zostali postawieni pod ścianę i zmuszeni do ujawnienia swojej relacji przez Paulinę Smaszcz. Kobieta petarda, jak nazywa siebie była żona Kurzajewskiego, do dziś nie odpuszcza żadnej okazji, by wbić szpilę bylemu mezowi i jego nowej partnerce. Ostatnio w dość szokujący sposób wypowiedziała się o tym, czego życzy dzieciom, które Kasia w przyszłości urodzi Mackowi. We wtorek, 14 lutego, Cichopek i Kurzajewski przywitali widzów Pytania na sniadanie. Oczywiście tematyka w studio kręciła się wokół Dnia Zakochanych. A może w walentynki zaimponować ukochanej i zaśpiewać pod jej oknem miłosna piosenkę? Podpowiemy, jak to zrobić, by nie zrazić do siebie sąsiadów, przeczytaliśmy w zapowiedzi walentynkowego wydania. Już niedługo na TVP ruszy nowe, randkowe reality show, które będzie oparte na szczerości partnerów. Program poprowadzi Sandra Kubicka. Modelka pojawiła się w studio Pytania na sniadanie, by opowiedzieć więcej o nowym formacie stacji. W studio nawiązała się też dyskusja o zachowaniach, które ZNISZCZA kazdy zwiazek. Takie sformułowanie pojawiło się też na pasku śniadaniówki, co uchwycił Michał Marszal z tygodnika Nie. Dziennikarz udostępnił w sieci zdjęcie Cichopek i Kurzajewskiego na tle owego stwierdzenia. Posłuchajmy ekspertów XD, napisał z ironia dziennikarz. Burzliwa dyskusja rozwiązała się także na facebookowym profilu Pytania na sniadanie, gdzie widzowie dali upust swoim odczuciom. Temat idealny dla pary prowadzącej. Daje dużo do myślenia, napisała jedna z internautek. Mam podobne odczucie, dziwne to, dodaje kolejna. W końcu temat, w którym naprawdę wypowiedzieli się eksperci. W tym temacie mogę im zaufać, drugi następna. A wy co o tym myślicie? Piszcie w komentarzach.